Biegam, bo kocham ten stan.
Super, elegancko, pogoda piękna.
Jak ktoś przeczyta, to znaczy, że za wolno biegnie.
No!
A, się,
ma!
Cześć, z tej strony Magda z Dookoła Koszalina. Dzisiaj zostajemy całą noc w Koszalinie, ponieważ padną tutaj niejednokrotnie życiówki w biegach, a być może nawet padną rekordy świata w maratonie i w półmaratonie.
Udało się!
Jest pierwsza dziewczyna! Ale zawodnik! Udało się.
Dałaś radę!
Jesteśmy szczęśliwi, że dobiegliśmy.
Po raz kolejny o godzinie drugiej wystartuje ponad siedemset osób, co ich skłania do biegania zamiast spania. Wróćmy do początku.
Klub B B K T S. Biegam, bo kocham ten stan.
To bieganie jest dla mnie przede wszystkim taką e, małą, nazwijmy to, ucieczką e, od świata codziennego.
Bieganie to taki, można powiedzieć, część naszego życia, coś, co daje nam czas spędzony razem.
Taka forma relaksu. Po prostu lubimy spędzać czas razem.
Bieganie przede wszystkim jest sposobem na zwiedzanie Polski.
Bieganie trzyma mnie przy życiu, o tak.
Biegam dla zdrowia, żeby długo żyć.
Sposób na życie.
To część mojego życia, moja pasja.
Takim oderwaniem się trochę teraz od tej rzeczywistości. No i, i, no i dla mnie gdzieś tam pasją, która zawsze mnie ciągnęła.
Jak ktoś przeczyta, to znaczy, że za wolno biegnie.
A jaki masz cel dzisiaj na nocnej ściemie?
Żeby przeżyć fajną przygodę. Lubię w nocy biegać, zrobić dobry wynik, jak najbardziej. Jak można godzinkę urwać, no to czemu nie? Ja liczę na życiówkę, no jak każdy chyba tutaj na życiówkę liczy, nie?
Rekord świata, przynajmniej swój rekord świata.
Totalnie zabawa, totalnie treningowo.
Przede wszystkim po raz drugi zobaczenie Koszalina od środka.
A ściemę przebiegłem każdą, więc no chciałbym biegać zawsze ją, dopóki Michał ją będzie organizował.
Liczę na życiówkę i wyczytałem tutaj, że nawet jakbym nie chciał, to tą życiówkę zrobię.
Jak to jest możliwe, że niemal każdy ma gwarantowaną życiówkę? O tym najlepiej opowie Wam Michał, organizator i pomysłodawca Nocnej Ściemy.
Wykorzystujemy zmianę czasu z letniego w zimowy. W ten niepowtarzalny weekend, kiedy zmienia się czas, możemy bić rekordy świata, a więc w wynikach mamy o godzinę szybszy czas. Możemy poprawić rekord świata w maratonie i zejść poniżej dwóch godzin, co jeszcze się nie udało nikomu w oficjalnych wynikach, a my robimy tutaj czasy rzędu półtorej godziny. No i w półmaratonie dwadzieścia jeden kilometrów, więc osiem i pół minuty w półmaratonie.
To impreza rozpoznawalna w Koszalinie, w Polsce, a może nawet poza granicami naszego kraju. Czy jest jeszcze jakieś miejsce oprócz Koszalina, które się doczekało edycji Nocnej Ściemy? Czy to jest jedyna taka impreza?
Ściema jest jedyną, jedynym tego rodzaju wydarzeniem, myślę, na świecie, natomiast już trafiła też poza nasze granice i odbyła się zarówno w, w, w dwóch bazach wojskowych, w Iraku oraz w Afganistanie.
Skąd w ogóle wpadł Ci do głowy ten pomysł, bo to jest ciekawe.
No, pomysł Nocnej Ściemy narodził się już sporo lat temu tak naprawdę, bo w okolicach roku dwa tysiące dziesiątego, kiedy jeden raz sobie biegłem maraton w Dębnie, który wyjątkowo odbył się wtedy jesienią, akurat właśnie w ten weekend, który mamy możliwość wykorzystywania w kolejnych edycjach. No i na, podczas biegu maratońskiego w Dębnie na trzydziestym, trzydziestym drugim kilometrze zaświtał mi pomysł zrobienia nietypowego maratonu w Koszalinie.
Super, super, elegancko, pogoda piękna.
Na razie dobrze. Dobrze, na razie.
A wy jesteście zadowoleni?
Oczywiście, poniżej dwa trzydzieści nawet się udało, więc nikt takiego wyniku nawet nie zakładał.
Gratuluję.
Dziękujemy.
Super było, pogoda idealna.
Lubi tu przyjeżdżać do Koszalina, biegać.
I to jest taki jedyny bieg w swoim rodzaju.
Często się spotykamy na biegach.
A teraz
Z tymi bólami nóg masakrycznie było. Ale, jest.
Ale się udało.
Udało się.
A jak czasowo?
Eee, e, słabiej od mojego rekordu, ale skończyłem. To jest najważniejsze. Dobiegłem do mety. Pierwszy raz na nocnej ściemie. Trzy lata, można powiedzieć, było pod górkę zawsze coś. Wreszcie się udało.
No, gratulacje.
Dzięki.
Znaczy biegło się fajnie, tylko mam kontuzję drobną, dokuczałem mi biodra, więc to spowalniało mnie. Czas dużo gorszy niż rok temu, ale generalnie biegło się fajnie. Nie nastawiałem się na czas, tylko żeby zaliczyć, bo zmagam się z kontuzją i no nie można rozpuścić nóg na, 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 na pełną szybkość, że tak powiem.
Całe szczęście, że następny dopiero za rok. Skurcze mnie, skurcze mnie zapały. Między siedemnastym a osiemnastym kilometrem myślałem, że tam się położę na, na tych liściach.
Gratulacje.
Podobało nam się.